Witajcie kochani. Chciałam Was zaprosić na mój wykład, który odbędzie się dwudziestego trzeciego czerwca tego roku w Londynie w hotelu Sheraton Skyline na Heathrow. Yy, Będzie to konferencja organizowana przez Polskie Centrum Promocji Zdrowia Wielkiej Brytanii pod hasłem Łączy nas dbałość o zdrowie. Yy, Także kochani, jeżeli macie znajomych, rodzinę yy, w Wielkiej Brytanii, przekażcie im proszę informacje o tym wydarzeniu, ponieważ Wy pewnie wiecie już, że żadna tabletka chemiczna nie przywraca do zdrowia, że to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem, wręcz przeciwnie. Ale nie wszyscy może wiedzą. A może ci, co już wiedzą, chcieliby więcej o tym się dowiedzieć, jak możemy y, utrzymać zdrowie, przywrócić zdrowie, ponieważ zdrowie jest obecne tu i teraz, mamy je w zasięgu ręki. Ja pokażę na moim wykładzie, na podstawie przypadku z mojej praktyki, yy, metodę homeopsychoterapii, yy, jak choroby przewlekłe mijają w jeden dzień dzięki uświadomieniu, dzięki świadomości, dzięki ujrzeniu swojego złudzenia, którego przyczyną jest trauma. I ta trauma może być w łonie matki, może być u, w systemie rodzinnym, w pamięci ciała. Niesiemy to wszystko. Świadomością, zwykłą informacją możemy uzdrawiać siebie i innych. Pokażę to na przypadku podczas mojego wykładu i mam nadzieję, że będę mogła przywieźć ze sobą moją książkę, która ma się ukazać w tym tygodniu. Zobaczymy. Zapraszam wszystkich i do zobaczenia dwudziestego trzeciego czerwca w Londynie.